Siemanko, z tej strony Wilczuurrr, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie Bedwarsy, jak pewnie teraz zauważyliście. Mam nowego skina, prezentuje się on właśnie tak, jak teraz tutaj widzicie. Mam dalej tego wilka na bluzie, ale sobie zrobiłem, że twarz też mam taką, no taką jak wilk, nie? Żeby to tak wyglądało, żeby tak nawiązywało do mojego kanału po nazwie, bo mój kanał się nazywa Wilczuurrr, no to ja też będę Wilczurem. Trochę zmieniłem też to cieniowanie tej bluzy. Tak tutaj widzicie, to nie jest taki jednolity kolor, tylko te kolory są takie, widzicie, raz jasne, raz takie ciemniejsze. Możecie powiedzieć, jak wam się skin ogólnie mój podoba. No i możecie stawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem oczywiście. Nie zmuszam, ale możesz zostawić, nie? No i ja oczywiście zapraszam do oglądania. Dobra, jestem już na ręce. Poczekam sobie na żelazo. Bo oczywiście, no, jak to bez żelaza grać. Oczywiście pierwsze co to wełnę sobie kupuję. Ale tutaj zabuduję sobie beda. Kurde, co jest? To tak to średnio to trochę obudowuję. Dobra, jest git. Typ się tutaj się buduje. Dobra, dajesz, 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 dajesz. Kurde, tamten spadł, więc jest git. Kurde, no daj, chociaż na tym speedbridge'u chociaż się dobuduje. Dobra. A siema. O ty. Wiedziałem, że mi tak zrobisz. O kurde, spadłem tutaj do nich. Nie za fajna sytuacja. Ale go zrzuciłem, dobra, pięknie, podobało mi się to. Siema, nie macie beda? Oż ty! Ja się rzucam się tutaj dobudowywuję, ale ty taki jesteś? No i to twój największy błąd, ziomek. Ziomuś. Ziomuś, co ty tutaj robisz? Dobra, kupuję sobie oczywiście tutaj jakieś rzeczy. Zaraz znaczy złoto sobie odkładam. Kulę ognia, czyli fireballa sobie kupuję. No i dobra, no i teraz to można lecieć. Tylko tutaj zbytnio nie mam teraz <laughs> chyba do kogo, bo nie ma już sąsiadów w ogóle. A chciałem się z fireball jumpować. Dobra, muszę sobie iść po więcej tej wełny, bo to naprawdę skandal, szkoda gadać. Może tam do tych zieloni mają beda, więc nie wiem, mogę spróbować. Najwyżej się tam do nich z fireball jumpować. Ej, to będzie dobre, ej, to będzie dobre. Chyba nie ma ani jednego w bazie.
O kurde. Kurde, nie, patrz, jak mi mało brakło, no normalnie centymetr, no piksel jeden mi brakło, no. Jednego piksela mi zabrakło. Ja nie mogę, kurde, dobra, lecę tam z powrotem. I dobra, stać mnie na zbrojkę, to dawaj zbrojkę, co ja będę się tutaj koszt ten, kurde, co ja będę tutaj tracił wszystko, nie będę nic kupował. Dobra, oczywiście trzeba sobie skille przetestować. I lecimy do następnych typów. Dobra, tym razem się dobuduję się trochę bliżej. I dopiero... Odsuń się, odsuń się, typie, odsuń, odsuń się, odsuń się, odsuń się. No, typie, odsuń się, mówiłem ci coś. Ja nie chcę ten... O, i teraz wyląduję. Dobra, nie masz już beda, ziomek, nie masz beda już, ziomek. Dobra, ja tam sobie mogę zginąć. Ważne, to dobra, oni nie mają beda, let's go. Lecę tam oczywiście z powrotem, poklepać się z typami. Mam nadzieję, że tam chociaż mój typ się tam się dobuduje, bo tam się budował, to będę mógł przy okazji sobie pójść do złotych. Tak, on już tutaj jest. No co uciekasz teraz, tak? O, dobra, sklaszowałem się. O kurde, nie, nie to miałem w planach. Oż ty, ratuj stąd, no właśnie, to był twój błąd, ze mną zadzierasz, kurde. Tak, żółtych już nie ma. Są złoci i różowi jeszcze. Dobra, kurde, widzę typa, którego tutaj chyba nie powinienem widzieć. Ja sobie może ciebie ominę. Okej. Nie wiem, gdzie ty masz beda. O kurde, ty masz lagi. No właśnie, no. Smuteczek. Ja się tutaj z tobą poklepać, a tu takie lagi były, no to... Dobra, dawaj, wyniszczaj. O kurde, mają tutaj jeszcze cwaniaczki tego. Dobra, dawaj, nie mają beda. No i ja tutaj współpracę tutaj z typem sobie robię. Można teraz sobie pomagać. Masz tutaj teraz, typie, za to, że mi pomogłeś. Żelazo czy złoto. Dlaczego ja dzisiaj na złoto mówię żelazo? Co jest ze mną nie tak? Dobra, kupię sobie oczywiście jeszcze fireballa. No i lecimy do nich. A tylko ten jeden typek został, on to idzie do nas. Dobra, widzę go tam, on idzie nam beda zniszczyć, jak nic. Ja tam widziałem, on idzie nam beda zniszczyć. Ej, dobra, to ja mu zrobię takiego surprise'a. Mogłem tym z fireballem do niego się doskoczyć. Ej, najgorzej będzie, jak ja dopiero się... No właśnie o tym mówiłem!
Właśnie o tym mówiłem, ja akurat wtedy się odrodziłem, kurde, ale ja to skrzaniłem, nie. Dobra, kupujemy sobie takie te itemki. Oczywiście. No i kurde, no lecimy do tego typa, no on jest... Chłopca tam gra na diamenty, no on jest cały full, kurde, obrobiony. O ty kurde ty, nie no, ja nie wierzę, no po prostu, no. No kurde, no ja po co ja tam wcześniej ginąłem, no po co, no miałem tak na wygranej pozycji byłem. Nawet mogłem nie kupować, kurde, tego kompasu, no wygrałbym, kurde, wygralibyśmy, no ja nie wiem, no. Smutek, żal, no chłopi, no gra na diamenty, aż na te na emeraldy, ja nie wiem. No i dobra, no i ja się z wami żegnam, no kurde, nawet nie mogę się z wami normalnie pożegnać, bo są lagi. Ja nie mogę, kurde, teraz jest tyle ludzi, co tu się dzieje. No i oczywiście, no, dziękuję za obejrzenie, ja się z wami żegnam i never.